TVP INFO rąbnęło mi materiał, narażając mnie na ostry hejt. Jak to zrobili? Bardzo prosto. Wzięli sobie fragment mojej relacji z marszu 4 czerwca, w mojej ocenie całkiem dobrej i obiektywnej, o czym świadczą chociażby miłe komentarze, a także bardzo wysoka ilość łapek w górę, i wmontowali w swój materiał, który już w mojej prywatnej ocenie, no taki obiektywny nie jest. No i tu się zaczyna robić szkopuł, bo jako źródło podali kogoś zupełnie innego, z kim kompletnie nic mnie nie łączy. W ten sposób zrobili mi bardzo dużą krzywdę, ale nie tylko dlatego, że naruszyli moje prawa autorskie, ale również dlatego, że wielu ludzi pomyślało, że ja się sprzedałem TVP INFO. Dlaczego? Ano dlatego, że jestem osobą dość rozpoznawalną, ale to nie jest tak, że każdy, kto mnie kojarzy z głosu albo z twarzy, ogląda moje filmy. O czym świadczy chociażby stosunek liczby subskrybentów do liczby wyświetleń filmów. Ale to też jest tak, że dużo więcej ludzi mnie kojarzy niż subskrybuje. Efekt? Efekt jest taki, że ponieważ jako źródło został podany ktoś zupełnie inny, nieznany, to wielu ludzi, którzy nie oglądało mojego materiału na YouTubie i zobaczyło tylko ten fragment w TVP INFO, pomyślało: o! Woźniak się sprzedał TVP INFO, poszedł na marsz 4 czerwca i zaczął prowokować. Na zlecenie TVP INFO, które wiadomo jaką ma prasę i jak jest kojarzone. Efekt? Efekt taki, że dostałem całą masę bluzgów, całą masę bardzo nieprzyjemnych wiadomości, a pewnie jeszcze więcej osób pomyślało sobie o mnie jakieś bardzo złe rzeczy, tylko nie napisało mi tego, ale już się na trwałe do mnie zraziło, bo pomyśleli, że ja jestem jakimś prowokatorem, który wchodzi w tłum i prowokuje, żeby ośmieszać ludzi, którzy byli na tym marszu, bo mi ktoś zapłacił. No i dlatego kręcę ten film, bo tak, drodzy Państwo, nie było. Na marsz 4 czerwca poszedłem całkowicie niezależnie, z własnej inicjatywy, ze swoim własnym operatorem i nakręciłem długi, 40-minutowy materiał, do którego link macie w pierwszej linii opisu i zachęcam Was, żebyście sobie ten materiał obejrzeli i przekonali się, że był to materiał całkowicie wyważony i mądry. I rzeczywiście znajduje się tam fragment, w którym pytam pana o to, co ma na transparencie, a on nie za bardzo kuma i nie za bardzo rozumie, ale jest to kilkadziesiąt sekund z 40-minutowego materiału. Większość wypowiedzi natomiast są to wypowiedzi dużo bardziej merytoryczne, w tym wypowiedzi ludzi, którzy naprawdę bardzo ciekawe rzeczy mówili, na przykład Podawali rozwiązanie problemu tego, że iluzja demokracji w Polsce jest faktem, czyli że teoretycznie my głosujemy na kogo chcemy, ale w praktyce to zwykle głosujemy na tego pierwszego z listy. A boss partyjny, który układa listę, de facto decyduje, kto będzie posłem. Jeden z moich rozmówców podał bardzo fajny sposób, żeby bossom partyjnym wybić tą władzę z ręki. No i w moim przekonaniu to właśnie, że ten materiał jest taki obiektywny, wyważony, a przez co niekorzystny dla partii rządzącej, mogło być powodem, dla którego TVP Info zrobiło taki numer, że jako źródło podało kogoś innego. Dlaczego? A to dlatego, że jakby podali mnie jako źródło kanał YouTube wideoprezentację, no to dużo ludzi by sobie po tym ich materiale weszło na YouTube'a, obejrzało ten mój cały materiał, no i przekonali się, jaka generalnie była wymowa tego materiału, jaki był wydźwięk tego materiału i co generalnie reprezentowali sobie sobą ludzie na ten marsz idący. A tak, drodzy Państwo, ktoś, kto po materiale TVP Info sobie chciał obejrzeć materiał źródłowy, został przekierowany na konto Twitter jakiejś pani, które w chwili, w której kręcę ten vlog, ma niecałe 2000 followersów i które znane jest z tego, że publikuje treści, do których raczej nie ma praw autorskich. No chyba że jest to konto pracownicy TVP Info, które ma zgodę TVP Info na publikowanie materiałów z ich anteny. Jednak nie chcę iść aż tak mocno w tak brutalne teorie. I teraz zobaczcie, drodzy Państwo, jaka to jest ciekawa rzecz. Generalnie filmiki, które to konto tam wrzuca, to ma tak kilkadziesiąt, góra kilkaset wyświetleń. Generalnie jest to bardzo małe konto. Niecałe 2000 subskrybentów z bardzo małymi zasięgami. I ciekawe, że TVP Info znalazło właśnie ten materiał na tym małym koncie na Twitterze, a nie na kanale YouTube, który 650 tysięcy subskrypcji ma i w chwili, w którym kręcę ten vlog, ten materiał na moim YouTubie ma już ponad 100 tysięcy wyświetleń. Ale dobra, okej. Załóżmy, że naprawdę to jest tak, że ludzie z TVP Info znaleźli ten materiał na tym Twitterze, a nie, że nie wiedzieli. Bo rzeczywiście ten materiał to jest materiał trochę przerobiony, ten mój, w sensie, że ktoś tam dołożył jeszcze muzyczkę i wrzucił to na jakiś inny portal. I oni rzeczywiście ten z dodaną muzyczką. Tyle tylko, że oni są profesjonalistami i powinni byli Zauważyć, że ten materiał na pewno nie był autorstwa tego kanału na Twitterze, w związku z tym jako źródło powinni podać prawdziwego autora. A ustalenie mnie jako autora nie powinno sprawić im żadnego problemu. Dlaczego? Bo mnie na tym materiale widać i mnie na tym materiale słychać. A jak już powiedziałem, jestem osobą dość rozpoznawalną, między innymi przez TVP. Jakoś kilka lat temu TVP nie miało żadnego problemu, żeby zacytować mnie z właściwym podaniem źródła w głównym wydaniu wiadomości. Ba, nie robili tego raz, robili to kilka razy. Raz nawet zdobyli sobie mój numer telefonu i zadzwonili do mnie, żeby się umówić. I przyjechał do mnie ich reporter po to, żeby nagrać moją wypowiedź na temat protestów przeciwko ACTA 2. Ba, samo TVP Info, na którego antenie leci sobie w telewizji, umiało mnie jakiś czas jeszcze zupełnie normalnie zacytować, podając jako źródło Krzysztof Ator Woźniak, YouTube łamane na wideoprezentację. Czyli jakoś jeszcze niedawno wiedzieli, kim ja jestem, wiedzieli, jak się nazywa mój kanał na YouTube, wiedzieli, jaką mam ksywkę, wiedzieli wszystko. Teraz nagle, drodzy Państwo, taka jakaś pomroczność jasna ich naszła i nagle jakoś tak zapomnieli, jak się nazywam i w dodatku chyba doszli do wniosku, że pani Magda Mirecka, bo tak się nazywa te konto na Twitterze, no wygląda jak ja, czyli jak facet. I wiecie, gdyby to jeszcze była jakaś taka stacja powiązana z gender i tak dalej, to może by pomyśleli, że na przykład ja się utożsamiam z bycia kobietą i się utożsamiam z byciem osobą o imieniu Magda Mirecka. Ale raczej mi się wydaje, że światopogląd, który prezentuje TVP, raczej sugeruje, że tak to wygląda facet. A facet raczej nie ma na imię Magda. W związku z tym w sposób oczywisty tam po prostu materiał był wrzucony z naruszeniem praw autorskich i należałoby znaleźć prawdziwego autora i zacytować prawdziwego autora. Tylko że tutaj znowu robi się ten problem, o którym mówiłem na początku. Gdyby podali mnie jako źródło, to ryzykowaliby tym, że ich widzowie wejdą sobie na mój kanał na YouTube i obejrzą sobie cały materiał. Zakładam, to jest moja opinia, że raczej nie chcieli, żeby ludzie oglądali mój cały materiał. I podkreślę, dlaczego to kręcę. Kręcę to dlatego, że w wyniku tego, co zrobiło mi TVP Info, dostaję hejty. I bo ludzie uważają, że ja poszedłem na ten marsz na zlecenie TVP Info. Ja się od tego odcinam. Nie poszedłem na ten marsz na zlecenie TVP Info. Tak, zdaję sobie sprawę, że był na marszu co najmniej jeden człowiek, który podobnie jak ja nie miał kostki, zadawał ludziom różne pytania, chyba prowokacyjne, bo ci ludzie udzielali różnych odpowiedzi takich dość specyficznych, w rezultacie czego powstał materiał, który był emitowany w telewizji publicznej, który jest taki, że ja go nawet, drodzy Państwo, nie mogę tutaj wrzucić i zacytować na YouTubie, nie dlatego, że prawo mi nie pozwala, bo akurat prawo by mi pozwalało, tylko regulamin YouTube'a mi nie pozwala. Bo regulamin YouTube'a między innymi nie pozwala na wulgaryzmy, a w tym materiale, no, powiedziałbym, że tam jest jeden wielki bluzg, ale no, są tam też inne słowa, ale tych bluzgów jest tak dużo, że materiał by został natychmiast ściągnięty z YouTube'a za łamanie regulaminu bluzgów. I teraz zobaczcie. Ludzie wiedzą, że był na tym marszu co najmniej jeden człowiek, który chodził bez kostki. Zadawał ludziom pytania i przez co powstał, no, przepraszam za wyrażenie, moim zdaniem dość obrzydliwy materiał w telewizji publicznej. I teraz ci ludzie widzą w TVP Info mnie bez kostki, gdzie źródłem nie jest kanał YouTube wideoprezentacje, tylko ktoś zupełnie inny. I ludzie myślą, kurde, no tak, no Woźniak się sprzedał, też poszedł ludzi tam prowokować na zlecenie TVP. I to jest coś, co mi bardzo szkodzi, dlatego kręcę ten materiał i dementuję, odcinam się. Poszedłem tam nakręcić obiektywny, rzetelny materiał i to zrobiłem. I link do tego materiału jest w pierwszej linii opisu i go obejrzyjcie. A dla tych wszystkich, którzy myślą, o Woźniak przesadzasz. Drodzy Państwo, był kiedyś taki kanał pyta.pl. I był sobie taki bardzo popularny youtuber, dużo popularniejszy ode mnie, Mikołaj Janusz Jaok. I on chodził właśnie na różne eventy, imprezy, marsze, protesty i zadawał ludziom pytania. I to się ludziom bardzo podobało, te jego materiały były bardzo popularne. I potem on rzeczywiście zaczął współpracować z TVP. Chyba żeby było śmieszniej właśnie z programem w telewizji. I przez to, zdaniem ludzi, całkowicie stracił twarz, ludzie stracili do niego zaufanie, bo zdaniem ludzi przestał być obiektywny i on przez to bardzo mocno stracił. Ten jego kanał, który był bardzo popularny, przestał być popularny, bo ludzie już nie mieli ochoty go oglądać, bo uważali, że on jest jednostronny. No i dlatego ja sobie nie dam przypisać takiej łatki. Jestem, drodzy Państwo, całkowicie niezależny. Żadna partia polityczna mi nie płaci, żadnej partii politycznej nie popieram. Nie popieram ani Platformy, ani PiSu, ani Lewicy, ani Konfederacji, ani PSL-u, ani Nowoczesnej, ani żadnej innej partii. I nie dam się medialnie do żadnej telewizji, ani do żadnej partii przykleić.
I tyle. I po to kręcę ten materiał. A ciebie, drogi widzu, droga widzko, bardzo proszę, pomóż mi, ponieważ dostaję niezasłużone hejty. Pomóż mi wybrnąć, roześlij ten materiał, gdzie tylko możesz i poproś tych ludzi, którzy teraz myślą, że ja poszedłem na ten marsz na czyjeś zlecenie, żeby obejrzeli ten mój rzetelny materiał z marszu, który się pojawił oczywiście zanim pojawił się materiał w TVP Info i zanim konto Twitter pod tytułem Magda Mirecka zapierdzieliło mi fragment mojego materiału i bez podania źródła wrzuciło do siebie. Jeszcze raz podkreślę, to, że TVP Info rzeczywiście pewnie ściągnęło ten filmik z konta Twitter Magdy Mireckiej, w żaden sposób ich nie usprawiedliwia, ponieważ oni powinni byli wiedzieć, że to nie ona jest autorką i powinni byli poszukać prawdziwego autora, a ponieważ wielokrotnie mnie cytowali, wiedzą, kim jestem i jestem dostatecznie rozpoznawalny, powinni na pstryk ustalić, że to jest mój materiał, a jak mieliby problem, to zawsze mogli zadzwonić. Od czasu, gdy ostatnio dzwonili, numer mi się nie zmienił. Pozdrawiam, drodzy Państwo. Roześlijcie ten materiał, gdzie tylko możecie. Pozdrawiam.